Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Przebudzenie z religii. Często nasze przekonania religijne są przekazywane nam przez rodzinę i kulturę, a kiedy jesteśmy wystarczająco dorośli, aby świadomie wybierać, jest już za późno, ponieważ mamy już wyprane mózgi z góry ustalonymi przekonaniami, które wydają się być już wyryte w świadomości. Idealnie, prawdziwym celem każdej religii powinno być ułatwienie bezpośredniego połączenia z boskością i wspieranie duchowego przebudzenia. Niestety, niewiele religii, jeśli w ogóle, spełnia ten cel. Gdyby tak było, wielu z nas już by się obudziło lub przynajmniej miałoby bliski kontakt ze źródłem tego, kim naprawdę jesteśmy. Nawet przy dzisiejszych praktykach duchowych nowej ery, niewielu z nas osiągnęło pełne duchowe przebudzenie i bezpośrednie połączenie ze źródłem. Może ta odpowiedź leży w powodach, dla których ludzkość poszukuje przede wszystkim religii lub zorganizowanej duchowości. Poszukiwanie odpowiedzi na nieznane może być przerażającym biznesem, skąd pochodzimy, dlaczego tu jesteśmy, a zwłaszcza dokąd idziemy. Im dalej zagłębiamy się w poszukiwaniu duchowej prawdy, tym bardziej może się ona stać samotna, zagmatwana i przerażająca. Religia żeruje na tym strachu i zamieszaniu, dostarczając gotowych odpowiedzi, które mają dać nam fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Oferuje wytchnienie od tego wewnętrznego poszukiwania. W zamian za tę duchową kulę musimy zrezygnować z duchowej suwerenności i wolności wyboru własnych przekonań. Musimy zrezygnować z tego, przed czym nas ratuje odnalezienia naszego prawdziwego ja. Pod wieloma względami moje duchowo zawiłe dzieciństwo było darem w przebraniu. Chociaż moja matka wychowywała się w ścisłej rzymskokatolickiej rodzinie, a mój ojciec wychowywał się w ścisłym związku z Żydami, ja zostałam ochrzczoną chrześcijanką, a kiedy nadszedł czas posyłania mnie do szkoły, zostałam posłana do bardzo katolickiej szkoły prowadzonej przez zakonnice tyranki. Ani mama, ani tata nie myśleli, że posyłają mnie do katolickiej szkoły, gdzie będę się wyróżniać jak bolesny kciuk z bardzo żydowskim nazwiskiem i pasującym nosem. Zakonnice traktowały mnie inaczej niż inne dzieci, ale byłam za mała, żeby zrozumieć dlaczego, i pod koniec pierwszej klasy nawet inne dzieci zawiązały sojusz przeciwko mnie. Ten jawny osąd sióstr i rówieśników trwał latami, w wyniku czego słabo sobie radziłam w szkole. Nie miałam przyjaciół i wierzyłam, że coś jest ze mną nie tak.
W piątej klasie ciągły stres emocjonalny spowodował załamanie nerwowe, w wyniku czego moi rodzice zapisali mnie do szkoły publicznej, a także pozwolili mi samodzielnie rozgryźć tę sprawę z religią. Kiedy miałam 12 lat, rozpoczęło się moje ogromne poszukiwanie prawdy. Że do tego czasu uczono mnie, że Boga należy się bać, a jeśli zgrzeszysz lub złamiesz jakiekolwiek przykazania, zostaniesz ukarany, a może nawet wysłany do ognistego piekła, aby pokutować na wieki. To było całkiem przekonujące, ale coś we mnie mówiło, że to po prostu nieprawda. Moje długie i nieustanne poszukiwanie duchowej prawdy doprowadziło mnie do świętej przestrzeni, która, co nie jest zaskoczeniem, była pozbawiona wszelkiej religii i uwięzionego dogmatu, który uniemożliwia odkrycie prawdy dla siebie. Dlaczego tak się dzieje, że religie często powstrzymują nas od tego, co powinniśmy robić, zamiast wzmacniać nas w pełnym połączeniu z boskością i wspierać nas w przebudzeniu się i pamiętaniu, kim naprawdę jesteśmy, utrzymują nas we śnie, pogrzebani pod stosami pozbawionych mocy przekonań, które zaprogramowali w naszych wrażliwych umysłach. Jeśli walczymy, aby udowodnić, że jesteśmy godni miłości lub musimy polegać na pośredniku, ksiądz, rabin, guru itp., aby komunikować się z Bogiem, jak możemy kiedykolwiek osiągnąć głębokie duchowe przebudzenie? Większość religii działa poprzez mechanizmy kontroli, ale często dynamika kontroli jest tak ukryta, że nie możesz jej rozpoznać, a jeśli nie możesz jej rozpoznać, możesz łatwo nabrać się na reklamę religii. Lub jeśli od dawna jesteś wyznawcą, porzucenie religii może być jak wydostanie się z emocjonalnych ruchomych piasków. Większość religii, a nawet niektóre praktyki duchowe, usypiają ludzi programem wstydu i tajemnicy. Program zawiera genialną formułę kontroli, opartą na osłabiających przekonaniach, takich jak niegodność, bezsilność, osąd i wykluczenie, a wszystko to skutkuje bolesnymi i wyniszczającymi emocjami, które mogą trwać całe życie. Większość religii wprowadza wierzenia dotyczące dobra i zła oraz grzesznych i świętych, co powoduje, że wyznawcy wierzą, że ich pomyślność lub zbawienie zależy od ich zachowania, a jeśli nie będą posłuszni, zostaną osądzeni i ukarani ekwiwalentem karmy lub wiecznego życia pozagrobowego w niechcianych proporcjach, ale to nie jest nawet najgorsza część. Niepokora wobec Twoich przekonań religijnych automatycznie wywołuje poczucie wstydu, poczucia winy, obowiązku lub żalu.
Te uczucia lub strach przed tymi uczuciami mogą być silniejszym środkiem odstraszającym niż nawet groźba tortur fizycznych. Najgłębszą częścią mechanizmu kontroli jest manipulowanie emocjami, tak aby faktycznie ukarać siebie. Na przykład, jeśli twoja religia mówi, że uprawianie seksu poza małżeństwem jest złem, a ty uprawiasz seks przedmałżeński, automatycznie ukarzesz się poprzez uczucie głębokiego wstydu, poczucia winy, żalu i niegodności. W rzeczywistości, jeśli nawet pomyślisz o sprzeciwianiu się doktrynie religijnej, te potężne emocje wywołają uczucie zbliżającego się żalu i sprawią, że zastanowisz się dwa razy. To samo dotyczy rzeczy takich jak regularne uczestnictwo, dziesięcina, darowizny i wszelkie inne warunki lub wymagania twojej religii. Twój strach przed poczuciem winy lub żalu kontroluje twoje zachowanie i sprawia, że robisz rzeczy, które być może nie są dla ciebie odpowiednie, a może powstrzymuje cię od wyrażenia swojego prawdziwego ja. Chodzi o to, że jeśli jesteś manipulowany emocjonalnie, skąd możesz wiedzieć, co jest dla ciebie najlepsze? Tylko dzięki wolnej woli możesz zainspirować się własnym wnętrzem. Ponieważ kontrola pochodzi z twojego wnętrza, w postaci twoich własnych przekonań i emocji, prawdopodobnie nawet nie zdajesz sobie sprawy, że jesteś kontrolowany, co czyni ten rodzaj kontroli jeszcze bardziej diabolicznym, niż gdyby ktoś ci groził nożem. Kiedy potrafisz zidentyfikować zewnętrzne źródło kontroli, jasne jest, że jesteś kontrolowany, ale kiedy dobrowolnie zaprogramowano cię za pomocą przekonań, a te przekonania wywołują bolesne emocje, prawie niemożliwe jest dostrzeżenie, że zewnętrzne źródło kontroluje twoje życie. Większość ludzi jest zaprogramowana z przekonaniami religijnymi, gdy są zbyt młodzi, aby kwestionować te przekonania, lub w bardzo wrażliwym momencie swojego życia. Na przykład ludzie szukają duchowych odpowiedzi, kiedy doświadczają emocjonalnego bólu lub zagubienia. Religie żywią się tym, a nawet wykorzystują tę słabość, uwodząc poszukiwaczy obietnicą bezpieczeństwa i komfortu w tym życiu, a może nawet w życiu pozagrobowym. Większość religii prosi, abyś oddał swoją moc i ufał religii i jej przywódcom bardziej niż sobie. Nauczono cię, że aby połączyć się z boskością, musisz polegać na niefizycznych bóstwach lub przywódcach religijnych. Jeśli chcesz, aby modlitwa została wysłuchana lub szukasz przebaczenia, musisz użyć pośrednika, ponieważ nie jesteś godny lub wystarczająco czysty do bezpośredniej komunikacji z Bogiem.
Najgorsze i najważniejsze jest to, żebyś nie ufał sobie i dopóki sobie nie ufasz, pozostajesz bezsilny wobec władzy zewnętrznej. W większości religii istnieje niewypowiedziany dekret o godności, na który zgadzają się wszyscy praktykujący. Twoja wartość zależy od tego, jak dobrze przestrzegasz zasad swojej religii. Jeśli robisz, co ci kazano, zgodnie z twoją religią lub przywódcą religijnym, jesteś uważany za godnego, a jeśli sprzeciwiasz się lub kwestionujesz zasady lub przekonania, jesteś uważany za niegodnego. Brak wartości wywołuje głębokie poczucie wstydu, które prowadzi do tajemnicy. Stosowanie osądu. Strach przed byciem osądzonym, zawstydzonym lub przedmiotem plotek jest powszechnie używany do utrzymania zwolenników w ryzach, tworzenia tajemnicy i powstrzymywania wyznawców przed dzieleniem się swoimi niedyskrecjami. Ponieważ osąd jest dla ego jak śmierć, zrobimy prawie wszystko, aby uniknąć osądzenia. W rezultacie każdy udaje, że jest dobrym naśladowcą, potajemnie ukrywając wszelkie złe zachowanie, a ponieważ nikt otwarcie się nie dzieli, wydaje się, że wszyscy inni są święci, co uniemożliwia mówienie prawdy. W religii nie ma miejsca na wątpliwości lub pytania. Jeśli uważasz, że twoi koledzy praktykujący będą cię ostracyzmować lub zgłoszą cię przywódcom religijnym, prawdopodobnie nie podzielisz żadnych wątpliwości co do religii lub jej przywódców. Po cichu zachowasz swoje pytania lub niepewność dla siebie, nigdy nie wiedząc, że twój przyjaciel, sąsiad lub członek rodziny czuje to samo. Osąd i strach przed byciem osądzonym wspierają podział. Jak to się mówi, dziel i rządź i za wszelką cenę powstrzymaj już podbitych przed zjednoczeniem się w buncie. Milczenie i separacja pozwalają na działanie religijnych programów niezauważonych. A co z zagrożeniem ze strony niewierzących, którzy nie są częścią religii? Często wyznawcy są dobrze wyszkoleni w nawracaniu niewierzących, z zaprogramowanymi odpowiedziami na wszelkie zastrzeżenia, które mogą pochodzić od osoby, którą próbują nawrócić. Zwolenników często uczy się, jak polować na słabości, obiecując zbawienie, ale jeśli to nie działa, niewierzący jest postrzegany negatywnie, odrzucany jako ignorant i wykluczony.
Ten rodzaj sprawiedliwości religijnej, gdzie wierzący ma rację, a niewierzący się myli, jest po prostu kolejną formą osądu i wykluczenia w imię Boga. Często motto brzmi: albo uwierz i dołącz do nas, albo zostań wykluczony i osądzony jako grzesznik. Nie mówię, że powinieneś porzucić swoją religię, ani nawet o tym myśl, nie o to chodzi. Chodzi o to, że jeśli chcesz przebudzić się do prawdy o tym, kim naprawdę jesteś, musisz uwolnić się od bezsilności. Oznacza to odebranie swojej mocy wszystkim łącznie z religią. Może się wydawać, że łatwo jest obwiniać religię za to, że utrzymuje cię bezsilnym, śpiącym lub odłączonym, ale religie istnieją tylko dlatego, że szukamy odpowiedzi poza sobą. Z najgłębszej perspektywy, religie są stworzone, by cię zawieść, tak że w końcu będziesz szukał jedynego miejsca, w którym możesz znaleźć odpowiedzi, których szukasz, głęboko w środku. Religia mówi, jesteś niegodny, jeśli nie spełniasz pewnych warunków. Przebudzenie ujawnia, jesteś bezwarunkowo godny. Religia mówi, jesteś bezsilny wobec zewnętrznych źródeł. Przebudzenie ujawnia, twoja moc jest dostępna, gdy bierzesz odpowiedzialność za swoje życie. Religia oddziela, osądza i wyklucza. Przebudzenie i jedność są synonimami. Budzając się, pamiętasz, że naprawdę jesteś boskością, a jeśli osądzasz siebie lub innych, naprawdę osądzasz Boga. Skąd wiesz, czy twoja religia lub praktyka duchowa wspiera duchowe wzmocnienie, boskie połączenie i duchowe przebudzenie? Co najważniejsze, twoja religia lub praktyka duchowa powinna działać dla ciebie i tylko ty możesz zdecydować, co to oznacza, ale oto kilka sugestii, które warto rozważyć. Twoja duchowa praktyka daje ci wolność i przestrzeń do znalezienia własnych odpowiedzi, nawet jeśli te odpowiedzi nie zgadzają się z duchowymi naukami. Nie jesteś osądzany, karany ani wykluczany za inne myślenie lub kwestionowanie pomysłów. Twoja duchowa praktyka prowadzi cię ku miłości i jedności, zapewniając przestrzeń do przebaczenia sobie i innym, gdy odpuszczasz stary ciężki bagaż, który już ci nie służy. Nauki duchowe wznoszą cię na nowe wyżyny świadomości, jednocześnie inspirując do wyrażania siebie. Duchowe wierzenia są oferowane na lekcjach wzmocnienia, a nie przez strach przed karmą, karą lub jakąkolwiek formą pozbawienia mocy. Ani też nie powinieneś być manipulowany przez poczucie winy, obowiązek lub zbliżający się żal.
Czujesz się szanowany i szanowany przez swojego nauczyciela i rówieśników i nigdy nie czujesz, że nauczyciel lub praktyka duchowa ma nad tobą władzę lub że twoja godność jest kwestionowana. Najważniejsze jest to, czy twoja duchowa praktyka kieruje cię do wewnątrz. Czy to sprawia, że czujesz się bliżej boskości? Czy to cię wzmacnia? Ogromna fala ludzi na całym świecie budzi się i pozostawia sytuacje i środowiska, które już nie pasują. Tak jak ty, szukają miejsca, do którego należą. Nadszedł czas, aby zebrać się razem, aby stworzyć wzmacniające paradygmaty społeczności, w których wszyscy możemy się rozwijać i być tym, kim przybyliśmy tutaj. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.